Nigdy nie widziałem światła w swoim życiu, jak nocny pies zbłąkany. Choć w twoich słowach prawdy nie słyszałem, dzięki tobie jestem, kim być chciałem.
Myślenice i T V. Wasza telewizja internetowa.
Właściwie po raz pierwszy Myślenicki Ośrodek Kultury i Sportu może się włączyć w Wielką Orkiestrę Świątecznej Pomocy i to, powiedziałbym, w sposób spektakularny i to z takim dużym przytupem. dwudziesty ósmy finał razem z Ośrodkiem Kultury i Sportu i razem z Państwem. Za co bardzo serdecznie dziękujemy. Koncert ma charakter dedykowany. Dedykowany jest oczywiście Wielkiej Orkiestrze Świątecznej Pomocy.
Twych słów, bez twych rąk nie ma mnie. Mimo tylu pomyłek i tak będę z tobą. Mimo tak wielu granic i tak będę z tobą. Mimo tylu nieznanych i tak będę z tobą ja, i tak będę z tobą.
Bardzo się cieszymy, że będziemy mieć full, pełną salę i jeszcze mam nadzieję, że się tutaj dokoptuje ludzi, wszystkich, którzy będą chcieli przyjść, e, tak jak my, po prostu podarować coś od siebie dla, dla takiej wspaniałej inicjatywy, jaką jest WOŚP, i cieszymy się, że my możemy dać to, co, to, co potrafimy najlepiej, więc niech to będzie nasz po prostu wkład w, w tę piękną akcję.
Śmiało! Mimo tylu pomyłek, mimo tak wielu granic i to, mimo tylu nieznanych i to.
Powiedz, po takim koncercie, jak widzisz e, te zadowolone osoby i ten swój wkład, to tobie jakiego dodaje, nie wiem, siłę, moc do dalszego działania?
No zdecydowanie powiedziałaś wszystko. To jest to, jest to, to jest motor, to jest, to jest wiara, to jest nadzieja, że po prostu warto to robić i, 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 i należy to robić, bo, bo to, co tutaj robimy, jest prawdziwe i, i wierzymy, że jesteśmy w stanie mm, stworzyć wspaniałą ideę wspólnie i em, zagarnąć jak najwięcej osób, dobrych ludzi, którzy chcą również czynić dobro i pomagać w jakiś sposób na tyle, ile potrafią, mogą i przede wszystkim mam nadzieję, że chcą. Tyle.
Składamy się z nierównych warstw. Chcę pobyć sam, nie tłumacz się. I każdy z nas tyle traci, wiesz, wciąż przez to, kim udaje, że jest. Wyciągam dłoń kolejny raz.
W jakim punkcie jest zespół LemON? E, Co przed wami, bo to jest początek dwa tysiące dwudziestego roku. E, Jakie plany? E, A fani na co mogą czekać?
Wspaniale dużo roboty, jest wspaniale dużo pracy, jest wspaniale dużo, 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 dużo fantastycznych pomysłów. E, są plany na płytę zespołu. E, my jesteśmy teraz, jesteśmy wciąż w trasie e, akustycznej właśnie i ta część dziś tutaj u was, z wami, dla was i dzięki wam. E, to jest, to jest, to jest LemON. Ja jestem też e, ciągle piszący płytę, więc e, tworzymy dwie i, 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 i szukamy dobrej energii, wspaniałych pomysłów i inspiracji.
E, To my życzymy wspaniałych pomysłów, wspaniałej inspiracji i tej energii takiej dobrej. A powiedz, czego ty widzom, na przykład Myślenice I T V i wszystkim tym, którzy dzisiaj na twój koncert przyjdą, możesz życzyć na początku tego dwa tysiące dwudziestego roku?
Dużo, dużo wiary w siebie, dużo wiary w to, co się robi, zdecydowanie. Tyle, tyle chciałbym powiedzieć i dużo zdrowia przede wszystkim.
Potrafimy kochać i marzyć. Dlatego wszyscy jesteśmy zwycięzcami. Mm. Tak wiele serc, wiele słów, wiele snów jest w nas. Tak wiele łez, wiele chwil jest w nas. Tak wiele serc, wiele słów, wiele snów jest w nas. Tak wiele ciepła jest w nas, jest w nas.
Pamiętam, kiedy dwadzieścia cztery lata temu sam jako wolontariusz uczestniczyłem chyba z jednej z pierwszych zbiórek tu na terenie Myślenic i wiem, jak, jakie to wtedy było dla mnie przeżycie. I pozwólcie, że z tego miejsca podziękuję wszystkim wolontariuszom, tym, którzy dzisiaj na terenie gminy Myślenice, naszego miasta, uczestniczą w zbieraniu środków finansowych na cel tego dwudziestego ósmego finału Wielkiej Orkiestry Świątecznej Pomocy. Bardzo serdecznie Wam dziękujemy.
Spójrz na niebo, Choć na parę sekund ono widzi gdzieś w nas ład, widzi najbardziej kusi pierwszy kęs, więc nie możesz wahać się.
Myślenice i T V. Wasza telewizja internetowa.